Dzień dobry, ja witam Was w pomocniku dla mnie. Chciałam Wam się spytać, dlaczego Fraps nie chce mi nagrywać filmików. Wiem, że to nagranie jest z anteny, z kamery, przepraszam bardzo. To nagranie jest z kamery, ale... A w sumie po co to, ale... No dobra, mniejsza z tym. Wiem, że to nagranie jest z kamery, ale chciałam się spytać, no dlaczego mi nie nagrywa filmików. Jeśli znacie tą od- na to odpowiedź, proszę napiszcie na, w komentarzach, bo chcę wam zrobić serię o Movie Star Planet. Ym, zrobię przed, za chwilkę pokaz slajdów. Pa, pa!